Gmina i miasto Węgliniec położona jest w województwie dolnośląskim w północnej części powiatu zgorzeleckiego. Zajmuje powierzchnię prawie trzystu trzydziestu ośmiu kilometrów kwadratowych i ma ponad trzy tysiące mieszkańców. Atutem gminy jest znakomite umiejscowienie w sąsiedztwie Borów Dolnośląskich tuż przy granicy z Niemcami. Do tego doskonale przygotowane tereny rekreacyjne, ścieżki spacerowe, trasy rowerowe i punkty widokowe. A wszystko zaczyna się przy odremontowanym ostatnio dworcu kolejowym, w którym jest Centrum Informacji Turystycznej, kino, wypożyczalnia rowerów, miejskie muzeum, a także sala wystawowa, służąca także za miejsce spotkań. Odnowienie dworca kosztowało ponad czterdzieści jeden milionów złotych. Oświata to jeden z wiodących elementów, na jakie postawiono w ostatnich latach. Dzięki staraniom władz samorządowych wybudowano pierwszy żłobek gminny imienia Kubusia Puchatka, do którego uczęszcza trzydzieścioro dzieci. Budynek jest niezwykle nowoczesny, wybudowany został w systemie pasywnym. Ogrzewanie wspomagane jest pompami ciepła i służy także grupom przedszkolnym. Na poprawę edukacji w znaczący sposób wpłynęła rozbudowa hal sportowych przy szkole podstawowej w Ruszowie oraz Czerwonej Wodzie. Teraz dzieci mają optymalne warunki do kontynuowania nauki, zwłaszcza że obie placówki wyposażone zostały w nowoczesne pomoce naukowe, tablice multimedialne, rzutniki i roboty. Dzięki staraniom obecnego burmistrza Węglińca Mariusza Wieczorka w mieście powstał bardzo wyczekiwany przez mieszkańców posterunek policji, co w znaczący sposób wpłynęło na poprawę bezpieczeństwa. Regularnie dofinansowywane są też jednostki O S P, które mają obecnie nowoczesne wozy bojowe i niezbędne wyposażenie do uczestnictwa w nawet najtrudniejszych akcjach gaśniczo-ratowniczych. Organizowane są prelekcje, kursy i zawody grup pożarniczych wspierające bezpieczeństwo mieszkańców. Inwestowano też w infrastrukturę, co zaowocowało całkowitą wymianą oświetlenia miejskich i gminnych ulic na lampy ledowe. Także w zakresie poprawy jakości ulic wykonano szeroko zakrojone prace, które spowodowały, że w chwili obecnej niemal wszystkie drogi spełniają wymogi określane jako dobrej i bardzo dobrej jakości. Powstały też tak zwane drogi techniczne prowadzące do pól rolniczych. Z myślą o mieszkańcach zdecydowano się na rozbudowę ośrodka zdrowia, w którym powstało Centrum Rehabilitacji. Instytucja cieszy się ogromnym zainteresowaniem nie tylko mieszkańców Węglińca, ale i okolicznych gmin. W nowoczesnych gabinetach przyjmują lekarze podstawowej opieki zdrowotnej aż siedmiu specjalizacji. Jest laboratorium i pracownia diagnostyki obrazowej oraz fizjoterapii. Ta inwestycja jest potwierdzeniem, że w oddalonym od dużych ośrodków mieście warto zorganizować opiekę medyczną na najwyższym poziomie. W ostatnich latach w Węglińcu w znaczący sposób usprawniono także całą gospodarkę wodno-ściekową. Za ponad dwa miliony złotych przebudowano oczyszczalnię ścieków, powstała także tłocznia na odcinku Węgliniec-Czerwona Woda. Są nowe pompy głębinowe na ujęciach wody. Na koniec element najważniejszy dla Węglińca, czyli turystyka. Postawiono na rowery. Ta bardzo popularna forma wypoczynku spowodowała, że utworzono już sto trzydzieści sześć kilometrów tras, na których powstały cztery samoobsługowe punkty naprawy rowerów oraz dwa miejsca ładowania telefonów czy laptopów.
dziesięć wiat z ławkami i stojakami. Węgliniec zainwestował także w nowe technologie. Powstała aplikacja Turystyka w gminie z możliwością nawigacji, a od kilku miesięcy realizowany jest projekt Zakręć się w Węglińcu, w ramach którego powołany został tak zwany oficer turystyki rowerowej. Istotne jest także kultywowanie tradycji, dlatego we Węglińcu w dawnych wagonach kolejowych działa Muzeum Kresów Wschodnich, przypominające o przymusowych przesiedleniach. Jest też odremontowany obelisk pamięci i ciuchcia z dźwigiem mówiąca o kolejarskim życiu Węglińca. Węgliniec, Wzorowa Gmina dwa tysiące dwudziesty trzeci.